Tutaj dojdzie do tragedii, obawiają się mieszkańcy Knurowa. Chodzi o ulicę Ziętka. Tam bowiem zniesiono ograniczenie prędkości, co zdaniem knurowian poważnie zagraża bezpieczeństwu przez pędzące samochody. Dlaczego usunięto znak ograniczenia prędkości na Ziętka? Wypytywaliśmy o to w Urzędzie Miasta. Ulica Ziętka, droga prowadząca do jednego z osiedli w Knurowie. Zaraz na jej wlocie znajduje się hipermarket, z którego chętnie korzystają mieszkańcy pobliskich bloków. By się jednak dostać do sklepu, muszą przejść przez ruchliwą ulicę. Problem w tym, że nie ma na niej ani przejścia, ani ograniczenia prędkości. A jeszcze niedawno znak był.
Kiedyś na początku tej uliczki, znaczy Ziętka, przy światłach stał znak D czterdzieści, który określa ograniczenie szybkości do dwudziestu kilometrów, parkowanie w wyznaczonych miejscach i pieszy ma pierwszeństwo przed samochodami. Przed pierwszego listopada to zmieniono.
Ta zmiana jednak wcale nie ucieszyła knurowian, a wręcz przeciwnie, zaczęli się bać o swoje bezpieczeństwo.
Teraz po zlikwidowaniu tego znaku mieszkańcy tego bloku powinni chodzić na światła, żeby dojść do swojego parkingu, bo tutaj jest parking jeden umieszczony. Podobnie z tymi mieszkańcami tutaj z tych domków i z tamtych bloków. Bo to jest teraz normalna ulica, nie obowiązuje znak D czterdzieści.
Mhm.
Pieszy nie ma pierwszeństwa, nie może, o, pieszy może przechodzić gdzie chce. No, taki, no i tu nie ma typowych przejść dla pieszych.
W przepisach ruchu drogowego pieszy jest chroniony, jest najsł-, jako najsłabszy uczestnik ruchu drogowego, natomiast na naszej ulicy jest zupełnie odwrotnie. Zrobiono coś zupełnie odwrotnego. Piesi boją się przechodzić przez tą ulicę, o, tu jest dość duże natężenie ruchu, samochody jeżdżą.
Ograniczenie wprawdzie wprowadzono, ale sto pięćdziesiąt metrów od początku ulicy Ziętka. Znak strefa ruchu i ograniczenie do dwudziestu kilometrów na godzinę nie odstrasza jednak kierowców. Ci bowiem, jak zdążyliśmy się przekonać podczas kilku zaledwie minut, pędzą co najmniej z pięćdziesiątką na liczniku. Dlaczego wprowadzono zmiany w organizacji? Knurowscy urzędnicy wiedzą to najlepiej.
Ponieważ realizujemy w tej chwili osiedle mieszkaniowe zabudowy jednorodzinnej, musieliśmy opracować nową organizację ruchu dla tego terenu, stąd nastąpiła zmiana.
Zmiany w tym rejonie Urząd Miasta zlecił prywatnym projektantom. Ci zaś mieli je przedstawić do uzgodnienia staroście powiatowemu w Gliwicach.
Projekt organizacji został zatwierdzony i rozpoczęliśmy ją realizację etapowo z uwagi na to, że całe to przedsięwzięcie, zadanie inwestycyjne związane z realizacją tego osiedla jest etapowym zadaniem.
Zdanie mieszkańców jest dla nas bardzo ważne i na pewno przeanalizujemy tę sprawę, zapewniają knurowscy urzędnicy.